I po przerwie wracamy do naszego studia w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. E, nasi kolejni goście, klub karate Bushikan, Paweł Bąbolewski, mistrz karate, mistrz świata Europy i dwudziestokrotny mistrz Polski, jeszcze można by tego dużo wymieniać.
Witam serdecznie.
I nasi nieco młodsi goście, ale mimo tak młodego wieku e, równie utytułowani, można powiedzieć. Amelia Gackowska, mistrzyni świata, Maciej Waryński, mistrz Polski, Mateusz Markiewicz, wicemistrz Polski, brązowy medalista Europejskiego Pucharu Mistrzów. Witam Was serdecznie. E, dzisiaj w naszym klubie samoobrony wakacyjnym e, właśnie ci młodzi ludzie, młodzi adepci sztuki karate będą ćwiczyć i pokazywać nam, co potrafią, ale zanim to, to porozmawiamy o zbliżającej się imprezie, do niej jeszcze troszeczkę, ale to poważna impreza, która wydarzy się w Szczecinie, czyli Mistrzostwa Świata w karate.
Tak, za rok już z kawałkiem będziemy gościć w naszym mieście najlepszych karateków na świecie. szesnastego dziewiętnastego października dwa tysiące czternastego roku w hali, która w tej chwili jest zbudowana przy ulicy Szafera, chcemy pomieścić około, chcemy zapełnić całą tą halę, ponieważ dwa tysiące zawodników ma do nas przyjechać z około pięćdziesięciu krajów, około tysiąca trenerów, działaczy, sędziów, czyli takich osób powiedzmy spoza tego zawodniczego grona. No i liczymy też gorąco na szeroki odbiór szczecińskiej publiczności, ponieważ karate jest bardzo popularnym sportem w naszym mieście, bardzo dużo, szczególnie dzieci, trenuje ten sport, a te mistrzostwa właśnie będą mistrzostwami dzieci, kadetów i juniorów, czyli od od szóstego do dwudziestego roku życia, zatem myślę, że jest to ta grupa docelowa, o której, której, do której trafiamy w Szczecinie bardzo, bardzo szeroko.
No i też widowiskowy sport, więc myślę, że odwiedzenie takich mistrzostw, oglądanie będzie dosyć ciekawą przygodą.
Na pewno tak, to są, to są cztery dni bardzo widowiskowych walk, pokazów kata, a sama ceremonia otwarcia mistrzostw szesnastego października będzie na pewno wielkim wydarzeniem również artystycznym, ponieważ no, będą tam, mamy tam plan zaprosić kilka gwiazd takich znanych między innymi z, z, z show Mam Talent chociażby, czy też no, zespoły takie z, powiedzmy najwyższej półki tańca nowoczesnego, czy też tańców ludowych. No i oczywiście pokazy sztuk walki, chociaż od tego chcemy troszeczkę jakby odejść, na, ponieważ przez trzy następne dni będziemy widzieć bardzo dużo sztuk walki, także chcemy, żeby ta ceremonia otwarcia mimo wszystko była e, z głównym naciskiem na, na show artystyczne.
Czyli jednym słowem potężna sportowa impreza, sportowy event. Powoli Państwa zapraszamy, chociaż to jeszcze za rok z kawałkiem. Miejmy nadzieję, że hala w pełnej krasie stanie do tego czasu.
Taką również mamy nadzieję, ale tutaj chyba wszystko w rękach Rady Miasta, z tego co zdążyłem usłyszeć, ponieważ no, <clears throat> chyba są tam jakieś drobne kłopoty, jeśli chodzi o wyposażenie hali wewnątrz, ponieważ hala z zewnątrz już stoi od, od, od jakiegoś czasu. No i tutaj gorąca prośba do, do radnych, aby znalazły się te środki na e, dokończenie budowy tej hali. W najlepszym interesie, myślę, nas wszystkich jest to, aby ta hala powstała jak najszybciej i żeby takie imprezy jak między innymi ta nasza mogły się tam odbywać jak najczęściej.
No myślę, że tak, taka impreza o, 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 o takim statusie będzie mobilizująca na pewno, żeby tą halę skończyć. No dobrze, to są młodzi ludzie, a już utytułowani, jak nadmieniłem. To długo już trenują?
Myślę, że to można powiedzieć, mają w tej chwili około dziewięciu lat, tak powiedzmy uśrednijmy, i trenują praktycznie od czwartego, piątego roku życia w większości, ponieważ zaczynali w moich sekcjach przedszkolnych. Amelia wywodzi się z sekcji przedszkolnej przy ulicy Felczaka, Maciek z Mateuszem z sekcji przy ulicy Chorzej. Także są to takie nasze, jak ja to mówię, wykluwarnie talentów, gdzie na początku to wszystko jest zabawą. Są to takie zabawy psychoruchowe, gdzie dzieci mają, chcemy przede wszystkim tych młodych ludzi zainteresować tym karate, gdzie na takim etapie największym dla nich radością jest w ogóle posiadanie kimona. Natomiast później, kiedy to już widać, że przeradziło się w prawdziwą pasję, no to zaczynamy naprawdę poważnie trenować i, i proszę mi wierzyć, że oni pomimo młodego wieku potrafią naprawdę duże obciążenia treningowe wytrzymać. Zresztą przed nimi teraz obozy, jest koniec sierpnia, także budowanie wytrzymałości, siły na obozach, które organizujemy. Także myślę, że już czują ten, tą ciężką pracę, która przed nimi, bo już w październiku czekają nas Mistrzostwa Europy w Sheffield w Anglii, gdzie cała ta trójka siedząca tutaj na kanapie weźmie udział i mam nadzieję, że no, no Amelia to w ogóle ma zadanie, znaczy jako mistrzyni świata no jest główną faworytką tych zawodów, ale mam nadzieję, że również chłopaki dadzą radę i zaprezentują się z jak najlepszej strony na gościnnej angielskiej ziemi.
To ciekawe, co mówisz, bo tak patrzę na tych młodych ludzi, a Opowiadasz o tym tak naprawdę tak, jak, jakby uprawiali, a właściwie tak wygląda, że uprawiają poważny, profesjonalny sport w tym momencie, jak dorośli niemalże.
Oczywiście, to znaczy oczy-, można, ja nie wiem, jak inni trenerzy podchodzą, bo ja staram się, żeby dla moich zawodników była to zarówno z-, zabawa, jak i bardzo, z drugiej strony również bardzo poważna praca, e, praca treningowa. E, I dlatego może stąd też biorą się te sukcesy, że z jednej strony nie zabieram im, jakby to powiedzieć, można dzieciństwa, ponieważ na każdym obozie czy treningu znajduje się tam czas na zabawę. Zresztą samo przyjście na trening, spotkanie się z kolegami, koleżankami, rówieśnikami jest swe-, swego rodzaju rozrywką, ja myślę, dla nich. Ale z drugiej strony dajemy im pewną drogę życia, to jest bardzo ważne w karate, pewną pasję, pewne idee wpajamy, które mogą później rzutować w bardzo pozytywny sposób na ich przyszłość, bo my w tej chwili mamy osiem sekcji naszego klubu, ale ja myślę, że za jakieś dziesięć lat tych sekcji może być równie dobrze trzydzieści osiem i każdy z nich może być trenerem takiej sekcji i mieć pracę, zawód na całe życie, tak jak ja.
No i te sukcesy w tak młodym wieku chyba też mobilizują do tego, żeby przy sporcie zostać i dalej, dalej, dalej się rozwijać.
Mam nadzieję, że tak, że, że te pięć zasad karate, które wpajamy na każdym treningu, czyli kształtowanie charakteru, umacnianie siły ducha, podążanie ścieżkami prawdy, opanowanie swojej gwałtowności i przestrzeganie zasad etykiety i prawideł przyzwoitości, to jest taki, taki kanon, którym oni się w życiu kierują. No a sukcesy zawsze mobilizują. No, ja sam pamiętam swój pierwszy medal na zawodach, kiedy miałem siedem lat, zdobyłem, pamiętam, srebrny medal na zawodach Pucharze Jesieni. To były jeszcze wtedy w ogóle medale z plastiku, to były takie czasy, gdzie jako, pamiętam bardzo często wtedy na zawodach zamiast pucharu dostawałem jakiś wazon albo medal na przykład z kredy. Bardzo dobrze pamiętam te czasy, a człowiek cieszył się z tego naprawdę e, niesamowicie. Teraz, teraz czasy się zmieniły, właściwie no my już jako organizatorzy tak bardzo poważnych imprez w marcu zorganizowaliśmy między innymi Mistrzostwa Europy Środkowo-Wschodniej, takie potężne, grube medale z, z najlepszych kruszców. No ale radość ta sama, czy jest to medal plastikowy, czy mówię jakiś super, radość jest ta sama, dziecko w tym wieku dąży do rywalizacji, a no i sport daje najlepszą możliwość ku temu.
No, ja bym się do końca z tobą nie zgodził, bo oczywiście na pewno plastikowy medal cieszy, ale medal Mistrzostw Świata jednak chyba trochę bardziej.
Oczywiście to już jest kwestia rangi tutaj <laughs> Mistrzostwa Świata, zdecydowanie tak. Ja sam pamiętam, jak Amelia Wygrała finałową walkę z Rosjanką w Serbii, bo Mistrzostwa Świata odbyły się w Serbii. Łzy radości, ale łzy radości wynikające oczywiście z ciężkiej pracy, bo może nie każdy wie, że te, żeby były łzy radości, to najpierw musiały być łzy ciężkiego wysiłku na obozie w Niemczech. Amelia sama pamięta na pewno, kiedy praktycznie każdy trening to był płacz, ale później jest płacz radości. No, tak to wygląda. Proszę nie myśleć, że ja jestem jakimś takim trenerem rodem z Chin czy z Korei Południowej. Absolutnie nie. Prowadzimy zajęcia również bardzo nastawione, żeby było pozytywnie również pod kątem zdrowia.
Tu mówiłeś, że młodzież zaczynała w wieku czterech pięciu lat. Czy to jest jakaś dolna granica, czy można jeszcze wcześniej? Kiedy najlepiej zacząć trenować karate?
cztery pięć lat to jest taki najlepszy wiek, żeby zacząć. Później się zaczyna, no, no mówię, ja zacząłem w wieku siedmiu lat, ale myślę, że spokojnie patrząc na nich cztery pięć lat, bardzo dobry wiek, żeby rozpocząć.
Czyli zachęcamy wszystkich rodziców i wszystkich pociechy przede wszystkim do tego, żeby...
Jak najbardziej jest wrzesień. Rodzice zastanawiają się często, czy gdzie zapisać dzieci, także serdecznie zapraszamy do klubu Karate Bushikan, żeby trenować z najlepszym.
Proszę Państwa, kilka treningu i można zostać mistrzem świata.
No może nie kilka treningów, ale kilka lat.
Kilka lat. Dobrze. Tyle teorii. Myślę, że przejdziemy do praktyki, bo młodzież przyszła się dzisiaj zaprezentować. Co zobaczymy?
Zobaczymy najpierw kata, czyli walkę z wyimaginowanym przeciwnikiem w wykonaniu Macieja i, i Mateusza. Natomiast później chłopcy będą starali się wyrządzić krzywdę Amelii i myślę, że pożałują gorzko tych zamiarów.
Z mistrzynią świata trzeba mieć się na baczności. Szanowni Państwo, ja się powoli z Państwem żegnam. Zostawiam tutaj za chwilę naszych młodych zawodników z ich trenerem i pokażą, co potrafią, a potrafią na pewno wiele. Tymczasem kłaniam się. Kolejna Galaktyka Pomerania już w środę o godzinie siedemnastej po krótkiej przerwie karate w wykonaniu adeptów szkoły Bushikan.
The chase is better than the catch. Transforming the tunes. We need your support. If you got the breath back. It's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack. Coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack. Get down in full effect. I want you back for the rhythm attack. Coming down on the floor like a maniac. I want you check, so clean up the dish. By the way, how much is the fish? How much is the fish? Here we go, here we go, here we go again. Yeah! Sunshine in the air!